20 listopada, Egipt, Hurghada i taki filmik informacyjny, co się dzieje w Egipcie. Bo ja już też takie filmiki nieraz w internecie widziałem, co tam się dzieje w różnych krajach, no i co się dzieje teraz w Egipcie. Jestem właśnie tutaj w Egipcie. No i generalnie, słuchajcie, przyjeżdżajcie tutaj. No dzieje się jakiś Meksyk. Z tego, co czytałem w informacjach, w ogóle jak rozmawiałem z nimi, z Egipcjanami, no to mówili, że tam źle się dzieje, że tam wszystko tanieje, że muszą się wysprzedawać. Ja tego nie rozumiałem. No ale teraz już wiem, o co chodzi, że chcą jakąś tam dewaloryzację zrobić. Ten pieniądz ich stracił na wartości tam 70% w skali roku. Coś niedobrego się tam wydarzyło. I po prostu oni się wyprzedają po prostu. I chcą sprzedawać wszystko, co leci. I widocznie te wycieczki tak samo to wszystko puścili bardzo, bardzo, bardzo tanio. Nam udało się tutaj za 2200 przyjechać z całą rodziną, z 5 osób. W ogóle jakieś szaleństwo. Rezydent nam powiedział, że z 3000 Polaków w samej Hurghadzie. I powiedział, że nigdy tutaj tyle Polaków nie było. No tak mówię, no sami Arabowie, no gdzieś 10 lat temu coś tam kupowaliśmy. To pamiętam, że była podobna cena jak teraz, może nawet było drożej. Tylko że 10 lat temu dolar był po 2 złote.